Witajcie moi drodzy, z tej strony Arkadiusz, a w dzisiejszym odcinku będę recenzował cygaro marki Paradiso, które reprezentuje linię Revelation i to Revelation możemy tłumaczyć jako rewelacja bądź objawienie, aczkolwiek skłaniałbym się jednak tutaj bardziej ku temu drugiemu znaczeniu. Mam zarazem też nadzieję, że to cygaro będzie dla mnie takim cygarowym objawieniem tego roku, mimo że linia ta wcale w tym roku się nie ukazała, jest zdecydowanie starsza. Patrząc też na nazwy formatów, które reprezentują tę linię, no mamy tutaj dosyć sporo takich nazw właśnie z tym objawieniem związanych, w sumie takich starotestamentowych, bo mamy tam i Mystic, i Odyssey, Legend, Lewiatan, czy chociażby recenzowany dzisiaj Prophet, co oznacza tyle co prorok, więc mamy tam takie nawiązania do ksiąg Izajasza czy księgi Psalmów. Ten nasz Prophet, któremu się dzisiaj przyjrzę, ma 5,25 cala długości, czyli mniej więcej 13,3 centymetra, natomiast ring to jest 54. Szukając też dalej informacji o tym cygarze, bo coś mi nie pasowało tutaj z samym formatem, a dokładniej jego tą nazwą właściwą podawaną w recenzjach, że niby jest to Robusto, tak naprawdę bliżej temu cygaru do Double Robusto. Nie jest to na pewno mój ulubiony format, ale mam nadzieję, że to cygaro sprawi, że go po prostu pokocham. A co na pewno w tym cygarze kocham, to powiem Wam tak. Generalnie jeżeli idzie o pierścienie wszystkich cygar marki Paradiso, a jest tam 5 linii łącznie, one są po prostu prześliczne. Jeżeli ktoś z Was kolekcjonuje pierścienie, to jest po prostu małe arcydzieło. Na każdym z pierścieni jest oczywiście papuga trzymająca w dzióbku medale. Tych medali jest tutaj więcej, są jakieś paczki, kwiaty, słońce w tle. Tu jest jakiś galeon, galera, czy jakoś tam się te statki nazywały. Są tutaj przeróżne tarcze. No wygląda to naprawdę prześlicznie. To są po prostu małe obrazy. Podobne zdobienia, w tym takie zdobienia właśnie kwiecisto, trochę też wodne, bo do wody jest tutaj nawiązanie, znajdują się na tym drugim pierścieniu. Pierścienie też są tłoczone, aż po prostu miło ich dotykać. Natomiast jeżeli kupilibyście te cygara w Stanach Zjednoczonych, to swoją drogą nie będą się one nazywały Paradiso, tylko San Cristobal, o czym Wam nieco później opowiem. Liść okrywowy cygara no, jest bardzo ładny, jest to Ecuadorian Sumatra. Natomiast Ecuadorian Sumatra nie pochodzące z z samej góry, można powiedzieć, tej roślinki zwanej tytoniem, tylko mniej więcej z jej środka jest to liść seko, jak doczytywałem. Binder natomiast pochodzi już z Nikaragui, czyli ten nasz liść zawijający, a tytonie we wkładce, zresztą bardzo równo upchnięte tytonie we wkładce, pochodzą w całości z Nikaragui. Cygaro w swoim przekroju nie jest okrągłe, jest bardziej prostokątne, jest to typowy box press, to zresztą chyba wszystkie cygara, nie licząc klasycznych Paradiso, bo tam, no, tamte były bardziej jednak okrągłe, są właśnie w tej formie takiej box press. Wielu uważa, że dzięki temu spłaszczeniu cygara smakują lepiej. Ja prawdę mówiąc nigdy jakichś tam ogromnych różnic nie odczuwałem, nawet jeżeli miałem cygara w tej wersji klasycznej w porównaniu do box press, ale ponoć jakieś różnice wyczuć się da. Natomiast kończymy już ten słowotok, przechodzimy do samego cygara. Powiem Wam, że jest ono zwinięte po prostu prześlicznie, no miło się na to patrzy. W ogóle sam liść jest w kolorze takiego młodego orzecha włoskiego, praktycznie nie ma na nim żadnych większych żyłek. Kapturek jest całkiem starannie nałożony, aczkolwiek mam wrażenie, że ktoś go próbował tak trochę tutaj ścisnąć na górze. No, tutaj są takie dwa detale, które nie do końca mi się podobają. Samo cygaro przed odpaleniem pachnie, no właśnie, jak pachnie, trochę orzechowo, trochę skórzaście, trochę przyprawowo. Od stopy jest w ogóle bardzo słodko, cedrowo, korzennie, orzechowo. Jest to taki orzech laskowy wymieszany z włoskim, ale one są takie bardzo młode, tutaj słodkie. O Jezus, nie mogę się po prostu doczekać, kiedy odpalę to cygaro. I powiem Wam, że zastanawiałem się, czym to cygaro otworzyć, natomiast stanęło na tym, że otworzę je po prostu klasyczną dwuostrzową obcinarką, albo nie aż tak klasyczną, no bo jest to oczywiście kolibri, w którym się zakochałem, natomiast cygaro również w tym przypadku, na pewno klasycznie dla mnie, odpalę moim nieśmiertelnym trzypalnikowym jetem. Kapturek bez problemów uległ dwuostrzowej obcinarce, natomiast teraz oczywiście próba ciągu. Jest po prostu perfekcyjnie. Tak jak lubię, opór minimalny, bardzo przyjemny. Mam nadzieję, że taki pozostanie do samego końca tego cygara. Co do smaków, które jeszcze w ogóle cygaro pozostawiło mi na ustach, jest tutaj taka moc orzechów i nieco cedru. Także jestem bardzo ciekaw, czy pojawią się one w trakcie palenia. Czas je odpalić. Powiem Wam, że początek cygara jest niezwykle dymny. Po prostu to cygaro produkuje jakieś ogromne ilości białego dymu.
który zaczyna mnie delikatnie szczypać w oczy, dlatego za chwilę będę musiał otworzyć okno. Natomiast w dymie tym jest po prostu moc orzechów. Orzechów brazylijskich, włoskich, takich młodych, natomiast pozbawionych słodyczy. Tutaj kompletnie nie ma żadnej słodyczy. Jest bardzo wytrawnie, ale przyjemnie. Przewija się tutaj też taka nuta drewna dębowego, takiego suchego. Jest też szczypta pieprzności. Generalnie jest przyjemnie. Sam dym jest taki dosyć, bym powiedział, suchy w swojej fakturze, więc przepijam całość kawą. Cygaro też odpaliło mi się, no praktycznie jak od linijki. Miało na chwileczkę taki maluteńki skręt, natomiast już się wszystko wyrówniało. Jest po prostu pięknie. Popiół jest biały, z takimi szarymi prześwitami. Mam nadzieję, że będzie się długo trzymał, co też bardzo lubię. Ciąg po prostu idealny. A skoro zacząłem Wam mówić o początku cygara, to może w ogóle przejdę do początków samej marki. Marka ta została zaprezentowana w roku 2006 w Stanach Zjednoczonych, natomiast cygara te pojawiły się na rynku dopiero w roku 2007. Cygara te w USA nazywają się w ogóle San Cristobal, co jest nawiązaniem do takiej starej kubańskiej marki, która w XX wieku zniknęła z rynku, by powrócić w roku 1999. A Amerykanie lubili sobie generalnie zawsze na dziko rejestrować marki kubańskie, żeby sprzedawać jako swoje. A ponieważ trwa spór między prawowitym właścicielem marki, czyli Kubańczykami, dzisiejszym Habanos S.A., który zajmuje się tutaj dystrybucją, jest właścicielem marek, a właśnie różnymi dystrybutorami i producentami ze Stanów, to by te cygara mogły być poza Stanami sprzedawane, no musiały przejść tę zmianę nazwy, aczkolwiek biorąc pod uwagę, że to cygaro ma dużo takich, można powiedzieć, rajskich nieco akcentów, a nawet sporo akcentów, a w sumie to nawiązujących, powiedział nawet bardziej do czasów Kolumba, ale generalnie jest kolorowo i fajnie. To Paradiso, co oznacza tyle co raj po włosku, chyba nawet bardziej mi tutaj do całości pasuje. W każdym razie przechodząc do samych cygar. Mamy rok 2007, pierwsze San Cristobal, albo po prostu Paradiso, będę używał tej nazwy, ponieważ recenzuję Paradiso. Pojawiają się na rynku, praktycznie z marszu cieszą się dosyć dużą popularnością, a to dlatego, że siły przy produkcji i dystrybucji tych cygar połączyły dwie rodziny. Za zaprojektowanie tych cygar, całej ich mieszanki, rozwinięcie odpowiada Jose oraz Jamie Garcia. To ci sami ludzie, co między innymi robią cygara Don Pepin Garcia po prostu, bądź My Father. Zresztą oni stoją właśnie za My Father Cigars i tam też te cygara są zwijane w Nikaragui, w Esteli. Natomiast druga rodzina, która zajmuje się tutaj dystrybucją, jest właścicielem marki, bądź w sumie dwóch marek jakby zaklętych w jednym cygarze. To rodzina państwa Lewin. W ramach prowadzonej przez nich działalności zajmują się oni nie tylko dystrybucją cygar w Stanach Zjednoczonych, ale też właśnie mają kilka marek, w tym taką markę jak Ashton. Zresztą Ashtona ja też recenzowałem na kanale, możecie na pewno znaleźć recenzję VSG i właśnie ta marka do nich należy. I te cygara Paradiso to też nie jest, można powiedzieć, taki pierwszy romans Levinów z Garciami, gdyż wypuścili oni wspólnie kilka różnych cygar, ale to oczywiście materiał na inne recenzje. Tymczasem koniec z tą paplaniną i czas przejść do tercji pierwszej, w której to cygaro wprawia mnie w osłupienie, gdyż powiem Wam, że dym tego cygara pozostawia mi na języku uczucie takiego musowania, jakbym dosłownie rozgryzł taki musujący cukierek, jak pewnie kojarzycie, był kiedyś i chyba też nadal są takie ala landrynki, można powiedzieć, takie twarde cukierki z tym takim musującym owocowym proszkiem w środku. To właśnie musuje, ten dym musuje. Próbowałem to w ogóle, można powiedzieć, przepić kawą z mlekiem i z brązowym cukierem. Poprawiłem później też czystą wodą mineralną, bez żadnych bąbelków, a kiedy wziąłem pufnięcie, to musowanie tutaj się jak najbardziej pojawia. No tak, jest musująco, jest po prostu przedziwnie. Natomiast jeżeli idzie o sam profil cygara, te orzechy powoli się zmieniają. One tutaj są, ale gdzieś tak wycofały się nieco do tyłu. Pojawiła się tutaj taka szczypta cynamonu, natomiast jest ona dosyć mocno wycofana. Nie jest ona jakoś intensywna, ale też zacząłem wyczuwać migdały, natomiast takie dziwne migdały. Owszem, ta migdałowość tych migdałów kalifornijskich tu się pojawiła, ale jeszcze coś takiego wokół nich specyficznego. I okazało się, że producent nazywa ten smak smoky almond, więc jakby dymione, wędzone te orzeszki, nie wiem, nie mam pojęcia. No jest to dosyć ciekawy smak, też jakby niepowtarzalny i taki, którego nie wyczuwałem w żadnym innym cygarze. Tak więc, no póki co <laughs> Paradiso Revelation to rzeczywiście jakieś cygarowe objawienie, mimo że smaki te nie są szczególnie intensywne, zresztą producent podaje, że to body, jak i moc są na średnim poziomie, no to mimo braku takiego rąbnięcia smakowego, to co dostaję i tak jest zaskakujące i przyjemne, natomiast czekam tutaj na jakąś taką słodką kontrę, co by całość dosłodzić i myślę, wtedy te orzechy będą jeszcze lepsze. Co Wam też o tym cygarze muszę dopowiedzieć? W roku 2015, na początku w sumie roku, Tak, na początku roku, w pierwszym wydaniu Cigar Aficionado Magazine 2015 pojawiła się lista top 25 najlepszych cygar roku znowu 2014 i na miejscu 18 właśnie znalazło się to cygaro, tylko nie w formacie Prophet, a w formacie Legend. No więc gdzieś tam jednak urzekło naprawdę wysublimowane gusta ludzi, którzy cygar bardzo dużo wypalili i zarazem recenzują cygara w ramach największego na świecie magazynu cygarowego. Co wam też muszę dopowiedzieć. W 2007 roku, kiedy ukazały się cygara Paraiso, następnie już 4 lata później pojawiła się kolejna taka, można powiedzieć, linia, a w sumie nawet nie powiedzieć linia, bo pojawiła się po prostu kolejna linia w ramach marki Paraiso. Nazwała się ona Ovation, była w zdecydowanie jaśniejszej okrywie, natomiast Revelation pojawiło się na rynku w roku 2013, więc można powiedzieć, w tym roku obchodzimy 11-lecie tej linii na rynku. A co mnie zaskakuje, to to, że niewielu moich kolegów po fachu jakoś pali te cygara, ale z tych recenzji, które czytałem, no były one dosyć pochlebne. Tak więc oczywiście no, jestem tych cygar bardzo ciekaw, ale nie ma tutaj co chwalić dnia przed zachodem słońca. Tym samym opowiem Wam za chwilę w sumie, jak to cygaro smakuje w tercji drugiej, do której dopalenie zajęło mi 40 minut spokojnego palenia. Zarazem też w tercji drugiej musiałem pozbyć się tego dodatkowego pierścienia z napisem Revelation, opisującym, w sumie nazywającym tę oto linię, gdyż był tak przyspawany do cygara, że po prostu cudem udało mi się go odklajstrować, ale o dziwo nie uszkodziłem w ogóle tego pierścienia, chociaż odrobineczkę go przysmaliłem. Natomiast ten pierścień główny porusza się góra-dół, mogę go sobie tutaj przesuwać i cały czas patrzeć na jego piękno, póki jeszcze jest na cygarze. Mimo ringu 54 cygaro spala się dosyć szybko, ale na pewno bardzo komfortowo, więc bardzo, ale to bardzo ciężko mi je tutaj przegrzać. Cygaro, jak widzicie, spala się jak od linijki. Popiół trzyma się do mniej więcej 3 cm, bo też tyle miał, kiedy łamałem go w popielnicy. I prawdę mówiąc, no nie miałem żadnego oporu przy złamaniu, w sumie tylko delikatnie dotknąłem i odleciał, więc tak czy siak no nie jest on ultra trwały, więc tutaj troszeczkę spodziewałem się więcej, ale oczywiście nie jest to nic, co by wpływało na opinię o tym cygarze. Cygaro cały czas też produkuje ogromne kłęby białego, gęstego dymu.
Jest go tutaj po prostu ogrom. Na pewno to, co się zmieniło w tercji drugiej, to dziwne uczucie, które powodował dym, to takie musowanie zdecydowanie się zmniejszyło. Ja cały czas gdzieś wyczuwam je na końcówce języka. Nie wiedzieć czemu. Widać, ten typ tak ma. Albo ja może mam dzisiaj jakiś taki dzień. W każdym razie sam dym jest przyjemny. Zaczęły się tutaj też pojawiać w tercji drugiej słodkie nuty, w sumie to z końcówką tercji pierwszej, więc cały czas mam tutaj tę gamę orzechów. Głównie jest tutaj ten smoky almond, ten migdał taki wędzony, jak to nazwał producent, rzeczywiście dosyć ciekawy. Jest tutaj odrobinka drzewności, nieco też korzenności, ale nie jest ona taka mocna, taka atakująca i wrzyzająca się w kubki smakowe. Także wyczułem tutaj odrobinę takiego, nawet bym powiedział, słonego karmelu przez chwilę, a także szczyptę cynamonu, natomiast te wszystkie pozostałe około, można powiedzieć, orzechowe smaki są dosyć mocno wycofane. Te orzechy też nie są na takim ultra głębokim poziomie, więc mamy tutaj jak najbardziej tę średnią budowę zachowaną. Ale generalnie powiem Wam, cygaro jest przyjemne. No. To jest taki mały deser w formie cygara. Taki, można powiedzieć, orzechowy batonik, tylko tyle, że do wypalenia. Tak więc jestem ciekaw, czy coś jeszcze tutaj się zmieni, czy to cygaro pozostanie takie do końca, jakie już jest. W każdym razie, nawet jakby tak się stało, i tak muszę powiedzieć, że póki co bardzo miło spędzam czas z tym cygarem i tego właśnie od cygar oczekuję. Tak więc wracam do Was w tercji trzeciej i oczywiście ostatniej. W ogóle powiem Wam, że kiedy wchodziłem w tę tercję, cygaro w pewnym momencie zaczęło mi tak bardzo dziwnie smakować. Okazało się, że tak się w nie wciągnąłem, że po prostu przyjarałem pierścień i ten papier się tutaj już troszeczkę zwęglił, stąd ten taki przypalony smak się na chwilę pojawił. Całe szczęście udało mi się całość w porę wyłapać i po prostu ten pierścień zdjąć. W ogóle pięknie się rozkleił, teraz macie go w całej okazałości, jest po prostu prześliczny, na pewno znajdzie swoje miejsce w mojej kolekcji, szkoda się po prostu z nim rozstawać, z takim właśnie arcydziełem. Natomiast pozostając przy słowie arcydzieło, czy Paraiso Revelation, czy Paradiso w sumie, Revelation w formacie Prophet to jest właśnie takie arcydzieło. Na pewno nie jest to najlepsze cygaro, jakie w życiu paliłem. To na pewno nie jest żadne cygaro nawet z mojego top 10. Bo cygaro na tę chwilę w tercji trzeciej Poza tym, że kopci po prostu jak parowóz, nie idzie tutaj wysiedzieć. Jest teraz bardzo wytrawne, takie tytoniowe. Jest tutaj dużo cedru, ale nie jest on słodki, jest on właśnie taki suchy, pozbawiony tej słodkości. Jest tutaj też taka pewna balsamiczność w ogóle w tym dymie. Te orzechy, które tutaj były, już gdzieś dawno wyparowały. Też jak paliłem to cygaro tak bardzo na chłodno w trzeciej tercji, na takiej granicy wręcz zgaśnięcia, to w ogóle wyczułem coś takiego jak liofilizowane borówki. Także był to smak dosyć ciekawy, ale dosyć szybko zniknął. Natomiast kiedy to cygaro przegrzewałem, zauważyłem, że pojawiał się taki cytrusowy, nieco kwaskowy posmaczek, więc znaczyło to tyle. Arkadiuszu, zwolnij, nie przekraczaj tej granicy, tak więc starałem się palić to cygaro, co by nie było na pewno gorące, no bo można powiedzieć, że ma wbudowany taki alert w sobie. To tak dla tych, którzy chcieliby to cygaro palić szybko. Odnośnie szybkiego palenia. Godzina 15 minut palenia za mną. Przy tak sporym formacie to na pewno jest niezły wynik. Co najlepsze, cygaro cały czas smakuje, chociaż robi się już nieco takie goryczkowe. Na pewno też w trzeciej tercji zniknęło to uczucie musowania na języku, co w sumie było dosyć dobre. Znaczy to, że zniknęło to musowanie, gdyż to uczucie było bardzo dziwne, ale może akurat dzisiaj jakoś tak cygaro na mnie wpłynęło. Na pewno przez to nie obniżę w żaden sposób tutaj oceny dla tego cygarka. Jeżeli chodzi o spalanie, tercja trzecia, no nie jest już taka idealnie równa, nawet na chwilę tutaj w ogóle całość zaczęła szaleć, tak więc musiałem to cygaro przedmuchać po wcześniejszym złamaniu popiołu, tak więc znowu nie ma tutaj jakiegoś tego popiołu imponującego. Ten, tak jak mówiłem, trzyma się około 3 cm, potem odpada. Myślałem, że będzie troszeczkę lepiej, no ale to jest cygaro, więc pewnych rzeczy przewidzieć się po prostu nie da. Więc pierwsze wrażenie tej pancerności popiołu zostało dosyć szybko zweryfikowane. Natomiast wracając tutaj do samej oceny tego cygara. Jeżeli to cygaro kosztowałoby tyle, za ile je kupiłem, czyli te mniej więcej 37 zł, powiem Wam jedno. To cygaro byłoby swoistym sztosem. Szczególnie dla początkujących miłośników cygar, którzy wchodzą w ten świat, bo te takie orzechowo, cedrowo, nieco pieprzne, karmelowe smaki, nawet taka delikatna kawa, która tutaj na chwilę się pojawiła, są naprawdę przyjemne, mimo że nie są bardzo intensywne, no ale miało być to medium, jest to medium. Miłośnicy cygar, którzy już trochę cygar palą i mają pewne doświadczenia, może nie z tymi nawet cygarami, ale może by po to sięgnęli, myślę, że śmiało wydaliby 37 zł na to. Dziś natomiast cena to mniej więcej 50 zeta za sztukę, I niestety obawiam się, że w tym segmencie jest sporo ciekawszych obecnie cygar, ale tak czy siak mogę tutaj dać Wam moją rekomendację co do zakupu tego cygara. Myślę, że każdego stać na jakąś sztukę. Ja generalnie dzisiejszą degustację oceniam na 4 z plusem. Fajnie spędziłem czas z tym cygarem, było miło, może nie wybitnie, ale jest to naprawdę dobre, fajne cygaro, które warto mieć w humidorze i myślę, że będzie idealne tak do porannej kawy przy jakimś niedzielnym poranku, jak i na wieczorny, nieco dłuższy odpoczynek przy literaturze, filmie, przy muzyce. Generalnie jest to fajne cygaro do po prostu odpoczynku. Zresztą powiem Wam, czytam sobie też teraz książkę. Postanowiłem zacząć od początku Sybirpunk, co by przejść wreszcie wszystkie trzy części za jednym zamachem i tak jak Wam mówiłem, aż zapomniałem w trakcie palenia, że po prostu jaram sobie to cygaro i jest ono jakimś dodatkiem. Miałem wrażenie, że wręcz zlało mi się tutaj po prostu z moim wieczorem. Paliłem sobie tak komfortowo i tak fajnie, było tak przyjemnie, że właśnie przypaliłem ten mój pierścień. Przypomnę, wygląda on tak. W tym momencie kończę tę wideo recenzję. Dziękuję, że byliście ze mną, dziękuję, że obejrzeliście do końca. Jeszcze ostatni puf, a nawet dwa. Uch! Cygaro zrobiło się już bardzo gorzkie, więc cygaro ląduje w tym momencie w popielnicy. Ja zachęcam Was zarazem oczywiście na sam koniec do subowania, zostawiania łapek w górę, komentarzy. Jeżeli paliliście te cygara, napiszcie mi, jak Wy je postrzegacie, czy tak samo je odebraliście jak ja. Możecie też napisać mi inne cygarowe rekomendacje, oczywiście wszystkie je sobie gdzieś tam spisuję i część z nich doczeka się swoich odcinków, a tymczasem mogę zakończyć tę wideo recenzję słowami: recenzował dla Was Wasz ulubiony cygarowy vloger Arkadiusz. Na razie.